Czy pan sądzi, że po dzisiejszym strajku rząd ugnie się pod państwa postulatami, zmieni coś?
To nie jest kwestia uginania się kogokolwiek przed kimkolwiek. To nie jest kwestia tego, kto kogo rzuci na kolana. To jest kwestia tego, że musimy usiąść do rozmów, aby znaleźć wspólne rozwiązania, żeby ratować miejsca pracy i poziom życia mieszkańców naszego regionu.
Rozpoczyna się w aglomeracji Górnego Śląska i Zagłębia generalny strajk solidarnościowy. W strajku stanie kilkaset zakładów. Jesteśmy akurat pod Hutą Pokój. Hutnictwo to ten dział gospodarki Śląska, który najbardziej jest zagrożony utratą miejsc pracy, który najbardziej jest zagrożony możliwością zmniejszenia produkcji. Chcemy podkreślić, że ten strajk jest strajkiem solidarnościowym, gdzie rzeczywiście w myśl hasła tego strajku jeden staje za drugiego, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Po tym strajku mamy nadzieję, że rząd usiądzie do rozmów i będziemy kontynuować nasze rozmowy w temacie zgłoszonych postulatów. Ta dzisiejsza akcja, w której weźmie udział no co najmniej kilkadziesiąt tysięcy ludzi, jest wyrazem ogromnej determinacji społeczeństwa Śląska. Jest żółtą kartką dla strony rządowej za te blisko 6 lat rządów i za te blisko 6 lat upodlania pracowników i społeczności. Nie może być tak, że strona rządowa potrzebuje społeczeństwa tylko raz na 4 lata, wtedy kiedy trzeba głosować i przez ten cały okres nie rozmawia ze społeczeństwem.
Które postulaty są dla państwa najważniejsze do zrealizowania?
Wszystkie, bo wszystkie są systemowe. My nie stawiamy postulatów, które są postulatami roszczeniowymi, dotyczącymi na przykład podwyżki płac. My mówimy o rozwiązaniach systemowych, które pozwolą przetrwać śląskiemu przemysłowi.
W ilu miejscach dzisiaj odbędzie się strajk? Czy państwo to...
To będzie około 600 zakładów pracy, bo tyle przeprowadziło referendum.
Po wczorajszych atakach polityków koalicji rządzącej na związkowców jasno widać, że wtedy, kiedy upominamy się o podwyżki płac, o płacę minimalną, o godne warunki pracy, nazywani jesteśmy populistami, demagogami i że walczymy o własne stołki. Jeśli walczymy o zmianę polityki społeczno-gospodarczej, o miejsca pracy, to strajk nazywa się strajkiem politycznym. To jasno i wyraźnie pokazuje, że rząd w każdej sytuacji nie ma ochoty siadać do rozmów z przedstawicielami pracobiorców i próbuje znaleźć z każdej sytuacji wyjście w postaci obciążania tych związków zawodowych.